Witam wszystkich. W tej lekcji chciałbym wyjaśnić redukcję wymiarowości PCA. Czym jest PCA? PCA to technika redukcji wymiarowości, czyli w modelu ML, czyli też również w modelu ANN, czyli w sztucznej sieci neuronowej. Potrzeba nam jak najmniej wejść, ale jak najwięcej objaśniających, które nie dublują informacji, czyli jak najwięcej, jak najmniej wejść, ale żeby wyjaśniało one jak najwięcej. Wtedy model będzie przebiegł, trening modelu będzie przebiegał najlepiej. I aby zredukować liczbę kolumn, można usunąć kolumny bezużyteczne informacyjnie, czyli na przykład z jedną wartością. A PCA to trochę co innego. Najpierw wszystkie nasze kolumny łączy, miksuje przy pomocy kombinacji liniowych. Z tego wychodzą inne kolumny. Liczba kolumn jest taka sama, z tym, że te kolumny PCA to jakieś kombinacje liniowe naszych kolumn pierwotnych. I te kolumny mają zawartą informację, ile informacji wyjaśniają, dzięki czemu można usunąć kolumny wyjaśniające niewiele informacji. Jak tutaj nie boimy się usunąć 15% informacji, możemy rozważyć usunięcie ostatniej kolumny PC4. Tylko patrzę, należy pamiętać, że to te kolumny PC, PC1, PC2 i tak dalej, które były widoczne, to nie są kolumny, które na początku mieliśmy ze zmienioną nazwą. Są zupełnie różne kolumny i mają zupełnie różne wartości. Dlatego nie należy rozważać tego, że PC1, PC2 to nowe nazwy starych kolumn. Są zupełnie różne nazwy kolumn, są zupełnie różne wartości w tych kolumnach, choć ich liczba się zgadza. No i to będzie tyle.